Zagadnienie naukowej niewyjaśnialności cudu. Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej części naszej konferencji Cuda a nauka. Jaki jest program i w którym miejscu tego programu jesteśmy? Zaczęliśmy od wprowadzenia i pierwszy taki blok to są właśnie cuda a nauka. Poprzednio mówiliśmy o ponadnaturalnym charakterze cudu, a w tej chwili przybliżymy zagadnienie naukowej niewyjaśnialności cudu. Następna część to będą cuda a religia i podsumowanie. O czym powiem w ramach tej części konferencji? No, zaczniemy klasycznie, czyli od wprowadzenia. Później parę zdań o wyjaśnianiu w naukach przyrodniczych i o prawach przyrodniczych. Te pojęcia będą nam potrzebne w kontekście dwóch następnych ważnych części, czyli kiedy będziemy mówić o naukowej niewyjaśnialności zdarzenia oraz o naukowej niewyjaśnialności zdarzenia cudownego. Niekiedy postuluje się, aby cud rozumieć jako zdarzenie naukowo, to jest przyrodniczo niewyjaśnione oraz niewyjaśnialne. Co to znaczy, że cud jest zdarzeniem naukowo niewyjaśnionym? To znaczy, że w chwili, kiedy on zachodzi, nie można go naukowo wyjaśnić, czy jest to jakoś tam trudne, czy problematyczne. Ale czym innym jest postulowanie, aby cud był zdarzeniem naukowo niewyjaśnialnym, czyli niewyjaśnionym trwale, czyli niewyjaśnialnym na zawsze. I tutaj my właśnie w ramach tej części spróbujemy odpowiedzieć, które określenie cudu, czyli jako zdarzenia naukowo niewyjaśnionego w danej chwili, czy niewyjaśnialnego w ogóle, jest sensowniejsze. No i brak możliwości tego naukowego wyjaśnienia zdarzenia cudownego jest uzasadniany innym od naturalnego przebiegiem lub przyczyną takiego zdarzenia. I już wiemy, że mówienie o innym od naturalnego przebiegu zdarzenia cudownego no jest mało sensowne. O tym mówiliśmy w poprzedniej części, ale za to bardzo sensowne jest myślenie o cudzie, który przebiega, który ma przyczynę inną od naturalnej, czyli brak możliwości naukowego wyjaśnienia zdarzenia cudownego jest uzasadniany przyczyną takiego zdarzenia, która jest inna od naturalnej. Tutaj oczywiście w kontekście teistycznym myślimy o przyczynie takiego zdarzenia, którą jest Bóg. Zdarzenie cudowne powinno być zatem niewyjaśnialne na drodze poznania naukowo-przyrodniczego. Tak niektórzy próbują rozumieć cuda. I aby zastanowić się nad prawomocnością oraz sensownością takiego rozumienia cudu, należy najpierw przybliżyć sposób dokonywania wyjaśnień w ramach nauk przyrodniczych, następnie przemyśleć samą koncepcję naukowej niewyjaśnialności zdarzenia przyrodniczego, a na koniec zaproponować odpowiedź na pytanie, czy rzeczywiście cud musi być zdarzeniem trwale naukowo niewyjaśnionym, czyli niewyjaśnialnym. Zobaczymy, czy postulowanie tego, aby cud był zdarzeniem trwale naukowo niewyjaśnionym, czyli niewyjaśnialnym na zawsze, jest sensownym postulatem w próbach rozumienia tego, czym jest cud. No, wiemy, że współczesne nauki przyrodnicze posługują się prawami naukowymi oraz teoriami naukowymi, a te prawa i teorie naukowe służą do wyjaśniania, czyli do prób odpowiedzi na pytanie, dlaczego jest tak, a nie inaczej. I tak najprościej możemy scharakteryzować to, czym jest wyjaśnianie w naukach przyrodniczych. Czyli naukowcy próbują odpowiedzieć na pytanie, dlaczego jest tak, a nie inaczej, czyli dlaczego właśnie coś takiego się zdarzyło. I to jest bardzo ważny aspekt nauk przyrodniczych, a drugi bardzo ważny aspekt to jest prognozowanie, czyli przewidywanie kolejnych zdarzeń. Jeżeli wiemy o jakimś układzie, na przykład fizycznym, w jakim jest stanie, to chcielibyśmy wiedzieć, w jakim stanie będzie w najbliższej przyszłości. Czyli jeżeli wystrzelimy daną rakietę z określoną siłą, w określonym kierunku i tak dalej, to chcemy wiedzieć, czy na przykład po pół roku uda jej się trafić w Marsa, tak? I to jest ważny aspekt nauk przyrodniczych.
No i w świecie materialnym istnieją różnego rodzaju zależności zachodzące pomiędzy obiektami materialnymi, które nazywane są prawidłowościami przyrody. I poznanie tych prawidłowości oznacza także wyrażenie ich za pomocą języka w formie twierdzeń, które nazywa się prawami naukowymi czy prawami przyrodniczymi. Czyli z jednej strony w świecie mamy prawidłowości, a w nauce mamy prawa naukowe, które nam streszczają w formie języka, najczęściej jest to język matematyki, streszczają nam te prawidłowości, czyli prawa naukowe, najczęściej w języku formalnym, matematycznym, mówią o pewnych prawidłowościach, które zachodzą w przyrodzie. No i prawa naukowe, przyrodnicze formułuje się, jak już wspomniałem, w postaci twierdzeń ogólnych na podstawie zaobserwowanych i potwierdzonych empirycznie, czyli eksperymentalnie, prawidłowości zdarzeń zachodzących w przyrodzie, czyli robi się eksperymenty, które nam to potwierdzają. Czyli prawa przyrodnicze opisują prawidłowości występujące w przyrodzie. No i w najprostszym ujęciu prawo przyrodnicze posiada kształt zdania złożonego w postaci jeśli A, to B. I teraz A podaje warunki, w których dana prawidłowość opisana w zdaniu B występuje, a B opisuje pewną prawidłowość, która zachodzi w warunkach podanych w zdaniu A. I gdybyśmy sobie podstawili za A temperaturę 0 stopni Celsjusza, a za zdanie B woda zamarza, no to mielibyśmy taką bardzo prostą prawidłowość. Jeżeli temperatura osiągnie 0 stopni Celsjusza, no to wtedy w tych warunkach właśnie woda zamarznie. Ale bardziej precyzyjnie prawo przyrodnicze można sformułować następująco. Każda rzecz posiadająca określony zbiór własności A, która w warunkach W zostanie poddana działaniu czynnika P, wywoła pewien skutek B. I tutaj mamy ten czynnik dodatkowy, jakieś czynniki, które wpływają na przebieg zdarzenia. W naszym prostym prawie dotyczącym tego zamarzania wody musielibyśmy dodać na przykład czynnik związany z ciśnieniem atmosferycznym, tak? Bo w zależności od ciśnienia ta temperatura zamarzania może się nieco różnić, ale tych czynników może być bardzo wiele, które wpływają na zachodzenie danej prawidłowości. I niektóre czynniki my jesteśmy w stanie zidentyfikować w naukach, a niektórych czynników nie jesteśmy w stanie zidentyfikować, a czasami jest tych czynników tak bardzo wiele, że po prostu nawet nie wszystkie zauważamy.
I prawa przyrodnicze nie uwzględniają wszystkich czynników ubocznych, jakim w rzeczywistości podlegają zjawiska i procesy zachodzące w przyrodzie. Dlatego w wielu konkretnych przypadkach trudno jest rozstrzygnąć, czy zjawisko przekracza prawa przyrody, czy to zjawisko jest wynikiem działania nieuwzględnionego w danym badaniu czynnika ubocznego. Czyli jeżeli dzieje się coś dziwnego w przyrodzie, no to nigdy nie wiemy, czy to jest coś przekraczającego jakoś tam prawa przyrody, coś dziwnego, zastanawiającego, czy jest to po prostu coś, co wynika z działania jakiegoś nieuwzględnionego w dotychczasowych badaniach czynnika ubocznego. A czynnik ten może być niekiedy ukryty tak, że wyjaśnienie odchyleń, jakie powoduje, wymaga długotrwałych i żmudnych badań naukowych. No i teraz przechodzimy do naukowej niewyjaśnialności zdarzenia. Twierdząc, że przyroda podlega określonym prawidłowościom, uznajemy, że między zdarzeniami zachodzą jakieś regularne i powtarzalne związki. I twierdzenie o niewyjaśnialności określonego zdarzenia cudownego na przykład oznacza, że nauka nigdy nie będzie w stanie włączyć tego zdarzenia w obszar swoich ustaleń dotyczących prawidłowości funkcjonowania przyrody, czyli nie będzie nigdy w stanie sformułować prawa przyrodniczego, które tłumaczyłoby pojawienie się danego faktu przyrodniczego. Już zaczynamy czuć, że nie jest to sensowne określenie zdarzenia cudownego, bo już wiemy, że wiele różnych czynników może wpływać na to, że danej sytuacji nie jesteśmy w stanie wyjaśnić, a są to wszystko nieuwzględnione czynniki przyrodnicze, które działają na dane zjawisko. No i naukowa niewyjaśnialność zdarzenia mogłaby być konsekwencją jego ponadnaturalnego przebiegu, jednakże sama koncepcja ponadnaturalnego przebiegu zjawiska cudownego wzbudza wątpliwości i podlega omówionej w poprzedniej części krytyce prowadzącej w konsekwencji do jej odrzucenia. Wszystko, co się dzieje w naturze, jest w jakimś sensie naturalne, tak? Jeżeli nie podlegałoby prawom przyrodniczym, no to wykraczałoby poza świat przyrody, a dobrze wiemy, że cuda to jest coś, co dzieje się w świecie przyrody, możemy je zaobserwować, ich doświadczyć nawet samemu, więc trudno mówić, że to jest coś, co wykracza poza nasz świat, skoro się w naszym świecie dzieje i wydarza. Rozwój przyrodoznawstwa może także spowodować, że zdarzenia posiadające dotąd status niewyjaśnioności naukowej stracą go. Zatem uznanie jakiegoś zdarzenia za niewyjaśnialne naukowo wydaje się nieuprawnione, gdyż może ono zostać wyjaśnione w przyszłości. No bądź nie, tego jednak nie wiemy, bo po prostu nie znamy tego, co się wydarzy w przyszłości. To zatem stawia pod znakiem zapytania sensowność posługiwania się kategorią trwałej, naukowej niewyjaśnialności zdarzenia cudownego. Dlatego, że pewna rzecz, która jest teraz niewyjaśniona, no może jutro zostać wyjaśniona. Jeżeli będziemy wymagali od cudu, że będzie to coś niewyjaśnionego zawsze, czyli niewyjaśnialnego, no to może być problem, bo rozwój nauki cały czas idzie do przodu. Jeśli bowiem właśnie uznamy cud za zdarzenie trwale naukowo niewyjaśnialne i danemu zdarzeniu cudownemu przypiszemy tę cechę, to może okazać się, że późniejszy rozwój nauki wyjaśni to zdarzenie. Wtedy coś, co zostało kiedyś uznane za cud, straci status cudu, a stanie się zdarzeniem wyjaśnionym naukowo. No i tutaj przykład tęczy jako znaku Bożego Przymierza, tak? Coś wyjątkowego i cudownego wtedy, no a dzisiaj wiemy, że to jest proste rozszczepienie światła w kroplach wody, tak? Nic nadzwyczajnego. Więc jeżeli będziemy cudowi przypisywali cechę trwałej niewyjaśnialności, no to może się okazać, że za jakiś czas coś zostanie wyjaśnione i wtedy przestanie de facto być cudem, tak? Czyli przesądzanie o tym, że dane zjawisko, czyli cud, nigdy nie będzie mogło zostać wyjaśnione przez przyrodników, jest nieuprawnione. Nauka bowiem cały czas się rozwija i coraz więcej zjawisk wyjaśnia metodami naukowymi. Naukowa niewyjaśnialność zdarzenia cudownego. Z faktu, że żaden naukowiec nie potrafi aktualnie wyjaśnić danego zdarzenia cudownego, wcale nie wynika, że zdarzenie to jest niewyjaśnialne w ramach nauk przyrodniczych. Nie należy bowiem nauk przyrodniczych traktować tak, jak gdyby ich działalność i ich wyniki stanowiły niezmienne i niemodyfikowalne zbiory twierdzeń. Nauka przecież cały czas się rozwija. Niektórzy, tak jak ksiądz profesor Michał Heller, twierdzą, że jeżeli popatrzymy sobie na współczesną kulturę szeroko rozumianą, której częścią jest także nauka, to można mówić o rozwoju tej kultury głównie w zakresie rozwoju nauk empirycznych, a w innych dziedzinach raczej doświadczamy jakiejś stagnacji bądź nawet regresu. No i teorie naukowe cały czas pozostają otwarte na przekształcenia i rozwój, a naukowa terminologia jest wzbogacana o nowe pojęcia, nowe koncepcje, nowe teorie.
nowe hipotezy, nowe badania, także eksperymentalne. I to cały czas pozwala nam wyjaśniać coraz więcej i prognozować coraz więcej. No i niezwykłość zdarzenia rozumiana jako jego naukowa niewyjaśnialność w danej chwili, to jest nie stanowi argumentu rozstrzygającego dla kwestii jego cudowności. Czyli niezwykłość zdarzenia rozumiana jako jego naukowa niewyjaśnialność w danej chwili, czyli niewyjaśnioność, bo niewyjaśnioność jest w danej chwili, a niewyjaśnialność na zawsze, no nie stanowi argumentu rozstrzygającego dla kwestii jego cudowności. Jest jednak warunkiem wstępnym rozpoczęcia poszukiwań wyjaśnienia teologicznego, dlatego że jeżeli coś jest jakoś tam trudne do wyjaśnienia, jest zaskakujące, ma też cały kontekst religijny, no to wtedy poszukuje się wyjaśnień teologicznych, ale o tym zagadnieniu będziemy więcej mówić w następnej części konferencji. Gdyby naukowa niewyjaśnioność jakiegoś zdarzenia decydowała o jego cudowności, to wszystkie problemy, nad którymi aktualnie pracują naukowcy, a które jeszcze nie zostały rozwiązane, czyli nie zostały wyjaśnione, byłyby cudami, tak? Czy na przykład, czy istnieje jeden, czy też wiele różnych bozonów Higgsa. Czyli gdybyśmy sztywno połączyli niewyjaśnioność z cudownością, no to wtedy wszystko to, nad czym pracują naukowcy, a nie zostało jeszcze wyjaśnione, byłoby jakoś w jakimś sensie cudami. Niektórzy twierdzą jednak, że wiemy dostatecznie dużo, na przykład na temat własności wody, aby stwierdzić z całym przekonaniem, że zgodnie z prawami fizykalnymi nie jest możliwe, aby zmieniła się ona w wino, jak to miało miejsce na weselu w Kanie Galilejskiej, opisywanym w Ewangelii według świętego Jana w rozdziale drugim, w wersetach od 1 do 11. Albo że wiemy dostatecznie dużo o śmierci człowieka, aby stwierdzić, że nie może on powrócić do życia po 3 dniach od momentu swojej śmierci, jak to miało miejsce w przypadku Łazarza. No i to jest opisane, jak wiadomo, w Ewangelii według świętego Jana w rozdziale 11, w wersetach od 1 do 44. Tego typu zdarzenia cudowne wydają się pozostać na zawsze naukowo niewyjaśnione, czyli niewyjaśnialne. Można ponownie tutaj odwołać się do ważnego argumentu zaczerpniętego z historii nauki.
Istnieje wiele przykładów na to, że wyjątki od praw przyrodniczych uznanych za trwałe ostatecznie okazały się z nimi spójne lub udało się je podporządkować nowym prawom. Tak było ze zjawiskiem fotoelektrycznym, którego w ramach mechaniki klasycznej zupełnie nie udało się wyjaśnić, ale powstała mechanika kwantowa, no i to zjawisko fotoelektryczne zostało w pełni wyjaśnione i dzięki temu mamy współcześnie na przykład panele fotowoltaiczne, które nam produkują prąd. A był to na przełomie XIX i XX wieku duży kryzys interpretacyjny w ramach klasycznej fizyki. Dopiero powstanie fizyki nieklasycznej w sensie mechaniki kwantowej rozwiązało ten problem. Więc mamy takie problemy, które wydają nam się zupełnie nie do rozwiązania, nie do ugryzienia, a później się okazuje, że udaje się je rozwiązać. Na przykład pojawienie się Jezusa znikąd po zmartwychwstaniu lub przechodzenie przez drzwi wieczernika można wyjaśnić zjawiskami kwantowo-mechanicznymi, a wydawały się trwale niewyjaśnialne, tak? Oczywiście jest to trochę naciągane, mówiąc na przykład o pojawianiu się Jezusa znikąd w kontekście tak zwanego zjawiska teleportacji kwantowej, czy o przechodzenie przez drzwi wieczernika w kontekście tunelowania przez barierę potencjału. My możemy to robić w zakresie kilku, powiedzmy, cząstek elementarnych, ale jeżeli możemy to zrobić w zakresie kilku cząstek elementarnych, to za 10, 20, 100 lat być może będziemy to w stanie robić z większymi obiektami, także makroskopowymi. Więc coś, co się wydaje zupełnie niewyjaśnialne, się okazuje, że możliwe jest do wyjaśnienia. Czasami trzeba poczekać 2000 lat, ale niektóre rzeczy po prostu są później do wyjaśnienia. No i tak więc brak naturalnego wyjaśnienia jakiegoś zdarzenia nie oznacza jeszcze jego ponadnaturalności. To znaczy, że dla cudu musi zachodzić sprzeczność z prawidłowościami przyrody. No tak nie jest, tak? Utrzymywanie koncepcji naukowej niewyjaśnialności zdarzeń cudownych naraża nas w perspektywie rozwoju nauk przyrodniczych na niebezpieczeństwo, że zdarzenie uznane kiedyś za cud musiałoby po jego wyjaśnieniu naukowym przestać być uznawane za cud. Coś, co było uznawane za Bożą interwencję, po wyjaśnieniu naukowym tego zdarzenia przestałoby nią być. No i tutaj jakby dajemy do ręki argumenty ateistom. No i niektórzy cały czas tak twierdzą, że cud to musi być coś trwale niewyjaśnionego.
naukowo, czyli niewyjaśnialnego. No i tym samym jest to argument dla ateistów, bo nauka cały czas się rozwija i pewne zagadnienia, które kiedyś były niewyjaśnione, stają się wyjaśnionymi. No i wniosek, tak? Należałoby zatem całkowicie pominąć określenie cudu w odniesieniu do koncepcji jego naukowej niewyjaśnialności. Jest to troszeczkę bezsensowne utrzymywanie takiego określenia cudu. Ewentualnie, chcąc utrzymać takie określenie cudu, należy zawęzić pojęcie jego trwałej niewyjaśnialności do niewyjaśnioności występującej jedynie w chwili zaistnienia zdarzenia cudownego. W takim kontekście należałoby rozpocząć badania teologiczne takiego zdarzenia, aby móc uznać je za zdarzenie cudowne. No i o kontekście teologicznym zdarzenia cudownego opowiem w następnej części konferencji, gdzie będziemy pochylali się nad taką religijną odsłoną zdarzeń cudownych. Czyli o cudach można mówić co najwyżej jako o zdarzeniach niewyjaśnionych w chwili zaistnienia tego zdarzenia cudownego i później poddać je interpretacji teologicznej, o której więcej powiem w drugiej części naszej konferencji, a takie utrzymywanie, że cud to jest coś trwale niewyjaśnionego, no jest nie do przyjęcia, bo po prostu nauki się rozwijają i pewne rzeczy, które były kiedyś niewyjaśnione, są wyjaśnionymi współcześnie. Czy można naukowo wyjaśnić cuda? Główne pytanie. Cud należy rozumieć jako zdarzenie naukowo niewyjaśnione, ale właśnie w tym momencie, w którym on się dzieje. Nie należy przesądzać o naukowej niewyjaśnialności cudu, czyli o trwałej, to znaczy na zawsze naukowej niewyjaśnialności zdarzenia cudownego. Dlaczego? Bo twierdzenie o naukowej niewyjaśnialności cudu może bowiem stanowić argument dla ateistów. Jeśli twierdzi się bowiem, że naukowo nigdy nie da się wyjaśnić cudu, to po późniejszym wyjaśnieniu naukowym zdarzenia cudownego Bóg okazuje się zbędny, czyli nie jest potrzebny do zainicjowania tego zdarzenia. Czyli z tej części warto zapamiętać, że cud to może być zdarzenie, które jest w danej chwili niewyjaśnione naukowo i wtedy się bada kontekst teologiczny, kontekst religijny takiego zdarzenia i można wtedy orzec, że jest to zdarzenie cudowne, ale absolutnie nie należy przesądzać o naukowej niewyjaśnialności cudu, bo wtedy twierdziłoby się, że zna się całą przyszłość i twierdziłoby się, że nauki nigdy się nie rozwiną do takiego stopnia, że będziemy mogli coś wyjaśnić. Pytania, na które odpowiemy za tydzień. Chciałbym Państwu zapowiedzieć, że kolejna część naszej konferencji odbędzie się za tydzień. Już wielokrotnie tak nasze konferencje dzieliliśmy, czasami na 2 tygodnie, czyli 2 spotkania, 2 środy, czasami na 3 środy. Tym razem będą to 2 środy. Tego materiału jest tak dużo, że żeby odpowiedzieć na następne ważne pytania, czyli jak Bóg działa w zdarzeniu cudownym i jaki jest sens cudu, później zrobić jeszcze podsumowanie, no to my mielibyśmy jeszcze 3 części, no i musielibyśmy tutaj wspólnie przy tym YouTube siedzieć do północy. Żebyśmy tego uniknęli, to postanowiłem podzielić to nasze spotkanie na 2 części, czyli pytania, na które odpowiemy w następnym bloku, czyli cuda a religia. To będzie pytanie bardzo ważne, jak Bóg działa w zdarzeniu cudownym, jaki jest sens cudu. Innymi słowy, będziemy mówili o cudzie jako zdarzeniu spowodowanym przez Boga. I to jest znacznie ważniejsze w kontekście określenia tego, czym cud jest. Bo że cud jest zdarzeniem niezwykłym, no to jest zdarzeniem niezwykłym w danej chwili, tak? Czasami przestaje być zdarzeniem niezwykłym, bo nauka się odpowiednio rozwija, a to, co jest trwałe w cudzie, to to, że zdarzenie jest spowodowane przez Boga i o tym powiemy w następnym bloku Cuda a religia. W następnej części konferencji odpowiem na pytanie, jak Bóg działa w zdarzeniu cudownym. Opowiem zatem o działaniu Boga w zdarzeniu cudownym. Żeby nie przegapić tej części, drugiej części konferencji, proponuję Państwu prostą rzecz na zakończenie dzisiejszego spotkania, a mianowicie kliknięcie sobie subskrypcji kanału, na którym te filmy są prezentowane i kliknięcie takiego dzwoneczka, więc wtedy dostaniecie Państwo przypomnienie za tydzień, że kolejne filmy się pojawiają. Także dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną część, gdzie odpowiem na pytanie, jak Bóg działa w zdarzeniu cudownym, czyli opowiem o działaniu Boga w zdarzeniu cudownym. Dziękuję za uwagę.